Jak zdobyć nowe, najlepsze pety z nowego Pixel Update'u. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i wreszcie doczekaliśmy się, słuchajcie, nowego zarąbistego update'u, słuchajcie, gdzie mamy aż cztery, słuchajcie, nowe strefy, słuchajcie, nowe pixel strefy, które, słuchajcie, są totalnie zarąbiste i wyglądają, słuchajcie, jakby były żywo z Minecrafta, a do tego, słuchajcie, mamy, uwaga, aż trzy huge pety, ponieważ, słuchajcie, mamy ogólnie do wydropienia. Tutaj, słuchajcie, dwa huge pety, słuchajcie, w sumie ten sam, ale złoty i zwykły, i mamy też, moi drodzy, nowe jajko, które może nam dać aż dwa huge pety, słuchajcie, i, słuchajcie, huge pony i, moi drodzy, jeszcze jeden huge pet. W każdym razie, moi drodzy, mamy naprawdę mega dużo zarąbistych petów. Mamy też, słuchajcie, nowe mythicale, pixel demony i w tym odcinku, moi drodzy, powiem wam właśnie, jak możecie najszybciej zdobyć te huge pety oraz, moi drodzy, nowe mythicale z nowego update'u, więc oglądajcie koniecznie do końca, słuchajcie. W każdym razie pamiętajcie, by koniecznie teraz obowiązkowo zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy podoba wam się ten update, czy też nie. I pamiętajcie też, moi drodzy, żeby koniecznie wbić na mojego Instagrama Jeremi, teraz, słuchajcie, 02 oraz na Discorda, link w opisie, i na grupę w Robloxie, słuchajcie, i na nowy kanał Jeremi Roblox Plus, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, jak pewnie widzicie, kraina jest, słuchajcie, totalnie zarąbista. Mamy, słuchajcie, dalej Ocean Coiny i w tym odcinku właśnie opowiem wam o tym, jak najszybciej, słuchajcie, po prostu zdobyć najlepsze pety, które tutaj są, a najlepsze pety, słuchajcie, są warte nawet ponad 100 trylionów, 160 trylionów, a nawet podobno, słuchajcie, 250 trylionów, więc naprawdę, moi drodzy, mamy totalnie kozackie pety, totalnie kozackie, słuchajcie, jajka i w tym odcinku opowiem wam wszystko, słuchajcie, jak po kolei zdobyć szybko najlepsze pety, więc koniecznie, moi drodzy, zobaczcie film do końca, ponieważ naprawdę, moi drodzy, powiem wam bardzo ciekawy sposób, słuchajcie, którego na pewno mogliście nie znać, słuchajcie. W każdym razie na samym początku pójdziemy do tamtej skrzyni i pokażę wam w ogóle parę ciekawych rzeczy o tym update'cie i ogólnie jak najszybciej zdobywać, słuchajcie, Ocean Coiny, ponieważ, słuchajcie, jest bardzo jeden, słuchajcie, fajny sposób, którego wam właśnie pokażę, którego, moi drodzy, prawdopodobnie nie znacie. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie mamy tą, słuchajcie, nową wielką skrzynię, która, moi drodzy, ogólnie nie jest zbyt mocna, ponieważ, znaczy, jest w sumie mocna, ale zobaczcie jak, moi drodzy, mamy tutaj, uwaga, mamy tutaj na tick, uwaga, czekajcie, koło 2 milionów na tick, zobaczcie, mamy koło 2 milionów na tick, słuchajcie, w tej skrzyni, ale zobaczcie, że tick jest tutaj taki co 20 sekund ogólnie, co nie? Więc nie jest to, słuchajcie, zbyt szybkie. A tutaj, moi drodzy, na przykład w tym sejfie, zobaczcie, macie, uwaga, już troszeczkę więcej, ponieważ, słuchajcie, zobaczcie, tutaj na tick macie w sumie tyle samo, czyli koło 2 milionów, a nawet po koło 3 milionów, słuchajcie, ale za to leci wam dużo więcej, słuchajcie, loot bugów tutaj, zobaczcie. O, widzicie, mamy tutaj dużo więcej loot bugów i po prostu dużo szybciej tutaj expimy hajs na tych właśnie sejfach, zobaczcie. Mamy ogólnie dużo więcej hajsu i dużo bardziej się to opłaca. Więc ogólnie, moi drodzy, odradzam wam tą niszczenie tej skrzynki, chyba że macie, moi drodzy, mega słabe pety, to wtedy niszczcie tą skrzynkę. Ale, moi drodzy, sposób ogólnie na Rainbow Coins jest jeden, słuchajcie, który wymaga niestety czegoś takiego ekstra, ale, moi drodzy, jest on zarąbisty. Ogólnie, moi drodzy, jak pewnie widzicie, to tutaj, moi drodzy, też mamy taką strefę, gdzie są takie, słuchajcie, bardzo proste takie, słuchajcie, kubki z pieniędzmi i, moi drodzy, one dają nam milion w bardzo szybki sposób, zobaczcie, po prostu bardzo szybko dają milion, co nie? O, widzicie, tak bardzo szybko nam milion kasy dają po prostu i jest po prostu szybka sprawa. I, moi drodzy, to, co wy musicie zrobić, aby zdobyć, słuchajcie, jak najwięcej wymaksowanych, słuchajcie, Rainbow Coinów, to jest, moi drodzy, musicie stanąć w tym miejscu, na granicy tych dwóch stref, zobaczcie. Musicie odpalić sobie Pet Sending, to jest mega ważne, słuchajcie, Pet Sending na single. Musicie, słuchajcie, dać ogólnie widok z pierwszej osoby. I teraz, moi drodzy, musicie niestety zainstalować jakiegoś autoklikera, słuchajcie, który będzie za was klikał. Słuchajcie, dajecie pierwszą osobę, kursor waszej myszki musi być poniżej tej skrzynki, mniej więcej tutaj, moi drodzy. Klikacie, moi drodzy, strzałkę, możecie sobie coś położyć na strzałce na klawiaturze I patrzcie teraz, moi drodzy, że wam się klika wszystko. I moi drodzy, dzięki temu, moi drodzy, wasze pety będą niszczyły po kolei wszystkie, słuchajcie, sejfy. Oczywiście, że czasami nie będą niszczyły ich do końca, ale moi drodzy, po prostu chodzi o to, żebyście byli sami na serwerze i niszczyli po prostu po kolei wszystko. Wszystkie sejfy, słuchajcie, i wszystkie skrzynki. I to jest, słuchajcie, mega fajny sposób, ponieważ, moi drodzy, jeżeli macie naprawdę dobre pety, to po prostu będzie to wam niszczyło bardzo, bardzo szybko. Ale, moi drodzy, jest jedna wada, że do tego sposobu, słuchajcie, trzeba mieć po prostu najlepsze pety, jakie są w gierce. I wtedy, moi drodzy, ten sposób się opłaca, a jeżeli nie, słuchajcie, to po prostu trzeba lecieć po kolei, słuchajcie, po prostu te wszystkie skrzynki po kolei. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie najbardziej opłaca się, jeżeli jesteście ciekawi, niszczyć właśnie te sejfy, które się tutaj znajdują, słuchajcie, i pamiętajcie, żeby koniecznie, obowiązkowo, słuchajcie, włączyć sobie wszystkie boosty, czyli triple coins, słuchajcie, triple damage, słuchajcie, możecie też sobie super lucky włączyć, ultra lucky w sumie do openingu później. W każdym razie, moi drodzy, bardzo ważne jest to, aby właśnie niszczyć właśnie o te tutaj sejfy, bo one, słuchajcie, dają najwięcej. Więc słuchajcie, taki jest ogólnie najszybszy sposób na Rainbow Coiny, właśnie jak wam teraz, słuchajcie, pokazałem, tylko otworzymy sobie, słuchajcie, prezent i już wam pokazuję resztę w ogóle, co trzeba zrobić, żeby zdobyć najlepszy pet. Słuchajcie, ogólnie które jajko otwierać i tak dalej. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie najwięcej tutaj tego wszystkiego dają lootbugi, słuchajcie, lootbugi dają w ogóle najwięcej wszystkiego w Pet Simulatorze teraz. Zobaczcie, moi drodzy, że mamy po 3 miliony, słuchajcie, z lootbuga. W każdym razie pójdźmy teraz, słuchajcie, na strefę z jajkami i pokażę wam, słuchajcie, wszystko dalej, co trzeba robić. Ogólnie, moi drodzy, to mamy 6 nowych jajek, słuchajcie, mamy tutaj jajko za pół miliona, mamy, słuchajcie, to jajko za 4 miliony, mamy, słuchajcie, jajko za 1 milion, mamy, słuchajcie, jajko za 16 milionów i mamy, słuchajcie, te dwa jajka, które nas interesują, słuchajcie, tylko te dwa jajka nas interesują, słuchajcie, ponieważ one są po prostu najlepsze. Teraz, moi drodzy, mamy tutaj takie jajko, słuchajcie, za 80 milionów i mamy, słuchajcie, jajko za 9 milionów. Ja wam, słuchajcie, szczerze radzę otwierać jajko za 9 milionów, ponieważ, słuchajcie, mamy tutaj wtedy większe szanse i jest po prostu nam łatwiej. I teraz, moi drodzy, to co musicie zrobić, to polecam wam, słuchajcie, zrobić trochę miejsca w EQ, ponieważ naprawdę, słuchajcie, mogą wam wypaść, naprawdę sporo petów może wam wypaść, słuchajcie, więc zróbcie sobie na pewno miejsce w EQ, słuchajcie. Więc naprawdę, słuchajcie, warto ogólnie opróżniać sobie EQ, słuchajcie, co jakiś czas. No i teraz, moi drodzy, autohaczujcie sobie to jajko, zobaczcie, i po prostu, moi drodzy, trzeba poczekać, co wam wypadnie, słuchajcie, w każdym razie z tego jajka, czyli właśnie z tego rainbow jajka, słuchajcie, wypada naprawdę bardzo łatwo zdobyć mythicala, słuchajcie, bardzo dużo mythicali tutaj wypada. I zobaczcie, moi drodzy, że teraz jak mamy ogólnie, o, mamy epika, słuchajcie, mieliśmy legendary, w każdym razie z tego jajka naprawdę bardzo łatwo jest zdobyć mythicala, słuchajcie, naprawdę musicie sami spróbować i nie jest to, słuchajcie, w ogóle trudne, żeby stąd zdobyć mythicala. I moi drodzy, każdy z was może to zrobić bez problemu. Zobaczcie, że ogólnie mamy tutaj, no w sumie bo to jest epiki, słuchajcie, ale naprawdę łatwo wydobyć epicala, słuchajcie, czy mythicala, przepraszam. A mam też epika, słuchajcie, chwileczkę to zatrzymam i teraz pokażę wam, moi drodzy, coś, co ogólnie, jak właśnie wygląda, słuchajcie, ogólnie najlepszym petem z tego, poza huge petem jest, słuchajcie, ogólnie Pixel Demon, który, słuchajcie, rainbowowy, masz 59 trylionów mocy, słuchajcie, czyli jest on bardzo, bardzo, bardzo mocny. I teraz, moi drodzy, to co trzeba zrobić z tym petem, to, moi drodzy, trzeba go po prostu przebrać do Dark Matter, ale zobaczcie, moi drodzy, jeszcze to jajko. Ogólnie ono kosztuje prawie 10 razy więcej i naprawdę, moi drodzy, nie polecam wam otwierać tego jajka, słuchajcie, no jest trochę niepotrzebne. W każdym razie wpadnie wam to wszystko, co tam, tylko że golden, słuchajcie, a w sumie lepiej według mnie jest, moi drodzy, mieć takie pety zwykłe, ale to jak już uważacie. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie to, co najlepiej zrobić, słuchajcie, żeby ogólnie najszybciej zdobyć tego huge peta, to jest to, moi drodzy, że zobaczcie, musimy pójść teraz na Pixel Vault i żeby, słuchajcie, najszybciej zdobyć huge peta z tego jajka, musimy, moi drodzy, tutaj właśnie dać wszystkie wasze pety do tej skrzynki i teraz, moi drodzy, tepacie się na Pixel Forest i teraz, słuchajcie, wasze pety cały czas niszczą tamtą skrzynkę, jak pewnie widzicie, a ja, słuchajcie, cały czas będę teraz zdobywał właśnie coinsy, jak pewnie widzicie, moi drodzy, właśnie z tej skrzynki. I teraz, moi drodzy, jak to zrobicie, to po prostu otwierajcie sobie cały czas tego rainbowowego egga i macie taki nieskończony opening, ponieważ, słuchajcie, cały czas wasza kasa się zdobywa, a wy cały czas, słuchajcie, będziecie otwierać jajka i po prostu kasa się zdobywa, a wy otwieracie jajka na raz w jednym momencie. Więc słuchajcie, jest to po prostu najlepszy sposób na właśnie otwieranie tych jajek i wtedy, moi drodzy, hajs wam się na bieżąco, zobaczcie, uzupełnia, a my po prostu otwieramy wtedy jajka, co nie? Hajs się uzupełnia, ja sobie otwieram jajka, słuchajcie, czego chcieć więcej? Ogólnie zobaczcie, moi drodzy, że na tyk mamy 3 miliony, a ogólnie to jajko kosztuje 9 milionów, więc słuchajcie, prawie to się będzie zerowało, w sensie jedno jajko to będzie cały czas pokrywane z tego, co kopiemy, ale moi drodzy, no niestety troszeczkę wolniej, niestety nasze pety tam kopią tego hajsu, więc słuchajcie, warto mieć po prostu lepsze pety, ale moi drodzy, ogólnie mega wam polecam otwierać właśnie to rainbowowe jajko, ponieważ słuchajcie, jest po prostu kozackie, jest po prostu najlepsze, słuchajcie, i najbardziej się opłaca je otwierać. W każdym razie kolejna sprawa, czyli, moi drodzy, przerabianie petów na Dark Matter. Ogólnie, moi drodzy, najpotężniejszym petem teraz, słuchajcie, z nowego update'u jest ogólnie to, jeżeli pójdziemy sobie teraz na Dark Tech, to, moi drodzy, najpotężniejszym petem z tego update'u będzie to, moi drodzy, jeżeli tego peta, słuchajcie, Pixel Demona będziemy przerabiać na Dark Matter, słuchajcie, to jest najlepszy pet wtedy w gierce, jaki może być, słuchajcie, właśnie ten Pixel Demon przerabiany na Dark Matter, słuchajcie, i ogólnie to jest nowy Hellish Axolotl, który był wcześniej najlepszy, to teraz właśnie najlepszy jest ten Pixel Demon, którego właśnie będziemy przerabiać na Dark Matter i właśnie to ten pet jest potrzebny, słuchajcie, żeby po prostu być najlepszy, jeżeli chodzi o moc petów, tak? Ponieważ właśnie, słuchajcie, nowym najlepszym petem jest ogólnie ten Pixel Demon i właśnie Pixel Demon po prostu musimy go później przebrać na Dark Matter i dzięki temu, słuchajcie, będziemy zdobywać właśnie nowego, właśnie najlepszego peta w sobie, jaki istnieje, który jest warty ponad 100 trylionów. W każdym razie, słuchajcie, możecie też przerabiać, słuchajcie, pety na Golden, wiadomo, i też na Rainbow, słuchajcie, polecam wam to robić, ale ogólnie, moi drodzy, po prostu najważniejsze jest to, żeby otwierać cały czas te Rainbowowe jajka, ponieważ, słuchajcie, one wam dają największe szanse, słuchajcie, na, słuchajcie, tego huge peta i na, słuchajcie, Pixel Demona i, moi drodzy, jest to po prostu najfajniejszy sposób na expienie teraz w Pet Simulatorku. Więc pamiętajcie o tym, moi drodzy, żeby po prostu otwierać sobie Rainbowowe jajka, słuchajcie, ogólnie pójść sobie na tamtą skrzynkę i ją otwierać, znaczy ją po prostu niszczyć waszymi petami. Pamiętajcie, żeby koniecznie, słuchajcie, napisać mi w komentarzu, czy wam się podoba ten update, czy nie, bo słuchajcie, jestem mega ciekaw, czy wam się podoba wam się ten update, czy może też nie, słuchajcie, mi się ogólnie ten update podoba. W każdym razie dajcie koniecznie znać, co wy o tym sądzicie, słuchajcie, według mnie update jest fajny, aczkolwiek, moi drodzy, troszkę za dużo huge petów chyba doszło, szczerze powiedziawszy, wiecie? Chyba trochę za dużo huge petów według mnie doszło. W każdym razie koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie, moi drodzy. Bank w sumie został jaki po staremu, słuchajcie, bank jest po staremu, więc bank w sumie wygląda tak samo, jak wyglądał. Tam jest właśnie takie wejście na Pixel World, właśnie tam na tym, o zobaczcie, mamy jako hashtag 2, widzicie, tam jest właśnie wejście na Pixel World i właśnie, moi drodzy, tam w tamtym miejscu możemy wejść sobie na Pixel World. W każdym razie to było na tyle, moi drodzy, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę z dzwonkiem, elo, cześć, papa, słuchajcie, siema, no i moi drodzy, nara, naura, czy tak to tam się mówi, nie wiem, słuchajcie, w każdym razie elo, cześć, papa, słuchajcie, i niech moc nowego update'u będzie z wami, elo.